Witajcie, moi drodzy widzowie, czwarty już live z naszego Skyrima A I, w sumie A I, A E, na modach. <laughs> E, ostatnio nam niestety skraszowało na koniec live'a i w sumie też dzięki temu skończyliśmy szybciej. E, I skończyliśmy na wieży, której mamy zadanie odnośnie jakiejś wieśniaczki, którą podobno porwali. A czy ją faktycznie porwali, to się zaraz dowiemy. Hmm, muszę sobie jeszcze tylko przypomnieć, jakie skille odpalone. Okej. To i to mamy odpalone. Aha, no tak, bo nasze lisze niestety e, wybuchają i... Dobra, łój trolla bierzemy, to zdecydowanie trzeba zabrać. Tu coś jest? Nie, tu możemy chyba zamek sobie potrenować do otwierania. My mamy też te pazury na otwieranie, <laughs> więc łatwiej otwieramy te zamki. A tu nic nie ma. Poszarpana szata? A możemy spać na stogu siana, super. Dobra. Mm, teraz z której strony my przybyliśmy? Czy z góry, czy z dołu? Bo to jest dobre pytanie. Chyba z dołu. Jedziemy. Jest latarka. Tutaj widać ją. <laughs> Poli się za peleryną. <laughs> A, dobra, bo my mieliśmy chyba na balkon wyjść. Tak. Bo tu musimy mieć ciemno? Nie no, jasno, ja tak widzę na tym, to dosyć jasno jest. Aha, pisało, że ten, że ma być mistrz, ale... No, tam średnio. No niestety, no musi być klimatycznie, no nie może być za jasno, no. <laughs> ehm... Dobra, chyba tutaj musimy iść. Boże, mnie się tak ten armor nie podoba. <clears throat> No, ten, który ledwo widać. <laughs> Ale mimo, że nawet ledwo go widać, to ja go widzę i mi się nie <laughs> podoba. No, niby tak. <laughs> No nie, oni mnie chcą zabić. Boże, czemu ja mam jeden skill odpalony na wszystkich klawiszach? No, duchy może byście bili, czy coś. Oj, zamroziło go, lol. Spoko. No.
No dobra, my możemy w sumie nawet podźwigać trochę. O Jezus, dobra, ale też bez przesady. Kurde, no to nie, to, to się nie opłaca zbierać. <laughs> Wszyscy lodem strzelają. Jeszcze jakaś laska. No ale te obrażenia to trochę zabawne są. Fajnie, że moje moby nawet we mnie strzelają. Dobra, bandytka zabita. Czemu oni mają takie jakieś w ogóle nieopłacalne te rzeczy? To ja nie wiem. To się w ogóle nie opłaca zbierać. No bo ja miałem w ogóle poszukać moda na jakiś normalny drop, żeby to miało sens. Zamiast tych śmieci dropić. To jest list? Liścik. Panna, którą staliśmy nad rzeką, okazała się być twardą sztuką. Burbak? <laughs> Myślał, że razami zmusi ją posłuszeństwo, ale chyba przesadził. Okej. Czy mamy tą poszukiwaną kobietę? Bo to jakiś chyba czarodziej czy coś leży? Nie, jakiś zwykły ziomek. Ile mamy w ogóle do levela? Bo to... A, mamy nawet jeden punkt jeszcze w zapasie, ale... Ale ja na coś trzymałem ten punkt, wydaje mi się. Może tu? Hmm. Dedry. Krawędź otchłani. Pozwala przewać na jedna osoba więcej. O pięćdziesiąt procent dłużej, jeśli nie wydajesz poleceń jednostce, tracisz wyjście... Co? O kurde. <laughs> To, to takie przyzwanie jedną osobę więcej, ale zdjęcie pancerza i to tak średnio trochę. Kurde, wskrzeszeni nieumarli to mnie nie interesują. Możesz w podwładnym obszarze troszkę to trzymają mniej. Ogień pustki. Kurde, to właśnie strasznie jest narzucone na tych. Na nieumarłych. A ci nieumarli to tak średnio się tu sprawdzają. Atromanta. To jest fajne w sumie. Ale chwila, jest nie będące umarłymi, okej. A ja teraz w sumie mam tych nieumarłych. Dobra, to na razie się wstrzymamy z tym chyba.
<clears throat> Jak znajdziemy coś lepszego niż te lisze, to będzie ok. Chwila, bo tu mogły być miksy. Nie, dobra, to jest jakieś wino tylko. Dobrze, mamy ten klucz, bo jakbyśmy mieli mistrza otwierać, to by chyba to rok zajęło. Okej. Tu mamy przejście do tej ostatniej wieży. Nie, w ciemności nawet z tego co widzę coś widać. <laughs> Więc jest dobrze. <laughs> Minor Closes. Nic tu nie ma. Cza królowa. Jakiś hełm. Dobra, możemy pozbierać te śmieci. W sumie musimy jakoś przeliczać, że dziesięć golda na jakieś... A ten co? A bo my z nią gadać możemy.
Dobra, mokry zadzie.
<laughs> Mokry zadzie.
Kim jesteś i co robisz w mojej wieży?
<laughs> Strogi kobieto.
Fiola. Skąd znasz? Krister jest tutaj? Ten głupiec to mój mąż. Jestem Fiola. Zostawiłam tego starego dziada. Wróciłam do Skyrim i znalazłam tę zbieraninę bandytów.
Zostawiłam tego starego dziada.
Dość łatwo się wykazałam i ustawiłam ich do pionu. Teraz każdy najmita stąd do wichrowego tronu chce do nas dołączyć. To jeszcze nie wszystko.
Nie lada historia.
Wolę zginąć, niż wrócić. Nie, nie wrócę do niego.
Dobra, zabijmy ją.
Mówisz? Więc przekonajmy się, kto tu... Trzeba było tu przyłazić. Tak.
No kurde, ona mocna jest.
Nic.
Ała, kobieto, uspokój się. Zamrozić ją.
Myślisz, że mnie pokonasz?
<laughs> No, zdecydowanie cię pokonam, laska. O, tu jakąś fajną buławę. Obrączka ślubna, tarcza jakaś specjalna. W ogóle takie jakieś lepsze ciuchy miała nawet. Spoko. Będą pieniądze. Coś tu jakoś ciekawego jeszcze. Amulet królów, żelazny hełm. Hmm. Dobra, teraz gdzie jest od niej kufer w takim razie? Jak jest była hersztem bandytów, to powinna mieć jakiś kufer. Hmm, tu chyba nic nie ma, nie? Nie ma. To tu będzie jej mieszkanko. Opowieści, proszę bardzo. Pancerz heavy plus. Uuu, orkowy topór bojowy. Krasnoludzki młot. W sumie stać nas na to. Tylko czemu tu skrzyni nie ma? Mm, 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 mm. Hmm.
No nie ma, no nie ma, no. Topuj? Topuj! <laughs> mm. No dobra. Możemy się stąd wytepać, coś sprzedać. Tutaj możemy iść. A, bo my skaczemy znowu. Nie skacz. Kobieto, uspokój się. <clears throat> Znowu noc, wiecznie noc. Dobra, czy my możemy... Choć nie, no będziemy może w te kowalstwo lecieć i skillować sobie je.
Tak?
Y tak? No, no tak, bo oni chyba o ósmej, dziewiątej dopiero. Tak.
Wszyscy mówią, że e... Chcesz, że najlepszą broń i pancerze.
Dobra, co gościu masz na sprzedaż? <clears throat> Bosmer. Dobra, to ja mogę ci sprzedać tak. Co ja mam za jakieś dziadostwo? A to sobie zostawimy. To sprzedać, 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 sprzedać. Yy. Aha, dobra, bo zapomniałem, że nie wszystko można każdemu sprzedać. Dobra, super. Jakieś bronie, sztylety, buławy. Super, co jeszcze możemy ci opchnąć? Dobra, to może teraz... A dobra, mogę zostawić jednego, kupić jeszcze coś.
Najlepszą broń i pancerze.
Mm, stal, poproszę, poproszę. Też, no też. Złoto, no też mi się przyda pewnie. To też się przyda. I chyba tyle. Dobra.
Przyjdź do mnie, jeśli będziesz potrzebny nowy pancerz albo broń.
Zobaczmy, co jeszcze możemy przetopić. No, trochę się to nazbierało. Żelaza. No, działka, przesuń się, no.
Praca w wichrowym tronie jest wspaniała.
Dobra, to możemy zrobić raz, to możemy zrobić raz. Elfia zbroja się w sumie nie opłaca.
Garnki, noże i inne przydatne rzeczy do domu. Wszystko w rozsądnej.
Heavy armor. Hmm. A dobra, nie możemy czegoś lepszego z tego kowalstwa ogarnąć. Gdzie jest to kowalstwo?
No dobra, bo mamy mały ten poziom. Ulepszony warsztat, bo tu chyba w sumie nic. Uzyskanie materiału użyty przy tworzeniu. Pozwala specjalizację, pozwala na ulepszenie przedmiotów. Żelazna wiedz. Kurczaczki. Dobra, to nic nie wymyślimy. Dobra, róbmy to, co możemy wytworzyć najwięcej. Czyli chyba tego. Dobra, lecisz. O mnie ile wlezie fabryka dała. No, no dobra, podkowy to nie będziemy robić już bez przesady. W ogóle level nam skoczył. A, i się nie możemy ruszyć. Nie no, magia to nas w sumie nie interesuje. Może w tą kondycję trochę. Zawsze to pięć kilo udźwigu więcej.
Z moimi klientami. Chcesz wyrządzić komuś krzywdę?
<clears throat> Kurde, wywaliśmy wszystkie pieniądze.
Czy lepiej się chronić?
I tu mamy tysiaka tylko odzyskanego. W sumie niedużo.
Jeśli podczas podróży spotkasz kogoś potrzebującego dobrej stali, wyślij go do mnie.
Nie targuj różnorodne towary.
Ty ode mnie co możesz odkupić? Dobra, tu już jest trochę więcej tych rzeczy. Paznokcie zostawiamy. To sprzedajemy. Sprzedajemy. A morska szata. Dobra, zobaczymy, czy
Dobrze robić z tobą interesy.
jak weźmiemy ze szaty ulepszenie. Gdzie ta szata?
Sprzedaż i kupno wszelkich
Okej, to teraz z czat tego nie musimy brać.
towarów. Najlepszy wybór w całym wichrowym tronie.
Czyli możemy sprzedać ten pierwszy...
Wojna nie przynosi chwały.
Nie, to... O nie, ukradłem jej przypadkiem.
Tak za żołnierza, żeby
Podróżowałabym różnorodne.
<laughs> A, ukradłem jej, oni się nie kapli w ogóle. Okej. Coś tu, coś tu nie ogarnęło.
Mam nadzieję, że niedługo znowu się zobaczymy.
<laughs> Ja nie wierzę.
Dorobiłem się jako kapitan okrętu.
Um, ile my mamy składników? Mało, ale moglibyśmy coś tu jeszcze spróbować zrobić.
Rozejrzyj się. Z pewnością znajdziesz to, czego szukasz. Jeśli nie, daj znać, bo może mam to na zapleczu.
Przywrócenie kondycji. Kurde, to tak słabo. Dobra, lecimy losowo jeszcze. W sumie tej alchemii byśmy mogli coś podziubać, więcej pieniędzy. Boże, tego smoczego języka ile się nazbierało.
Toleruję próżniaków. Mam nadzieję, że nim nie jesteś.
Uuu, do broni dwuręcznej. A magii? I tu już nie ma co zrobić. Dobra, sprzedajmy teraz te mikstury, które zrobiliśmy w sumie.
Mój mistrz może i ma trudny charakter, ale tak wiele się od niego nauczyłem.
Jestem... Rozejrzyj się.
Mm, no i możemy ci sprzedać. Premia do dźwigu. Dobra, to na pewno. Choć regeneracja magii. No może zostawimy. Dobra.
Mam nadzieję, że znów się zobaczymy.
Jak z kasą finalnie? pięć i pół tysiąca. Mm, no nie ma źle. Wbiliśmy parę levela. Parę w sumie leveli nawet.
Tak blisko odpowiedzi.
W kowalstwie chyba cztery. E, najlepiej byłoby teraz się jeszcze tepnąć do Markartu. Tak mi się wydaje. Podszkolić się z kowalstwa, to wpadnie kolejny level. Znaczy nie wiem, czy tej retoryki nie wbić, bo mogłoby się to przydać trochę. Mm, retoryka. Artysta. Lub moc występ, pokrewieństwo. Tej samej rasy. Serenada. Ha. Krzyki przywracają przykładem strażników. Sprzedawca. Aha, każdemu możemy coś sprzedać. Hmm. No tak średnio to leży. Ta alchemia może by bardziej leżała. W razie W, ale coś jeszcze z takich rzeczy. A ta kradzież kieszonkowa. Hmm. Efektowny sposób. <clears throat> Kurde, no nie ma takich fajnych gdzieś tam bonusów, a może otwieranie zamków, choć to też tak średnio mi leży. Ale zamki o słabszym poziomie są łatwiejsze do otwarcia. No dobra, no to możemy... Wszystkie zamki są dużo łatwiejsze do otwarcia. Dobra, to weźmy te zamki. Będziemy dużo kraść.
Na bogów! Kobieta zaatakowała. Wszystko w porządku? Udało ci się dojrzeć sprawcę? Nie musisz mnie prze... O, chyba ci to wypadło. Jakaś notatka wygląda. Moja notka? Nie. Moja notka? Nie, jest twoja.
Moja notka?
Wisiała ci w kieszeni.
Nie.
Lepiej już.
I ty nazywasz siebie czarodziejem? Wyzywam cię na pojedynek. O tym zdecydują bogowie.
Twój pogrzeb.
Nie trzeba było tu przyłazić.
<laughs> Teraz leży jak spróchwiały jakiś dziad. Aj, chyba mana mi się zaraz skończy. <laughs> A pretendent musi zginąć. O Jezus, jakieś śmieci miał. No i po co mu to było? Ej, gdzie ta laska zniknęła? A tu jest, Boże, już się schowała.
Nowego oręża?
Orczyca.
To zaszczytny fach. Pokażę ci, co potrafię.
Kurde, ona tylko do pięćdziesiątego levela nas uczy.
Wiesz już wszystko. Chcesz wyrządzić komuś krzywdę? Czy lepiej się chronić?
Dobra, mogłabyś kupić ode mnie te śmieci. I w sumie...
Rozejrzyj się.
Sztabka. Co ona stali nie sprzedaje? Trochę słabo. Richalkulum. No nie, no nie opłaca się kupować u niej nic.
Do następnego razu.
Dobra, idziemy, bo my mieliśmy tam dojść do Pękniny. Jeszcze trochę drogi nam zostało. I chyba z tego fortu będzie najwygodniej nam podróżować dalej. <clears throat> No nie, zaś leje. Mam wrażenie, że ta latarka nie świeci. Ale jest założone, kurczę. A właśnie, bo mieliśmy jeszcze wrócić e, tutaj do gościa. Którędy tu się wchodziło. Yy... Dobra, tu. Nie, teraz świeci, teraz już widać, że świeci. Może musi być po prostu ciemniej? Nie wiem. A może jakimś klawiszem ją wyłączyłem przypadkiem. Też jest taka możliwość. Tu on chyba był.
Jakie wieści? Co? Ty potworze! Zabiję cię za to!
No nie, no wszystkich muszę zabijać. <laughs> Jeszcze mnie następny do tego. Kurde, jeszcze, żeby on coś miał fajnego. <laughs> Co za gość. Ehm, tu kurczę, a no właśnie, kilofa nie kupiłem. Ja już wiem, czego zapomniałem.
Dobra, teraz byśmy mogli przyzwać nasze moby. Tutaj chyba tym. Miały być jakieś patrole nieumarłych, jakieś patrole goblinów chyba. Ale trafiłem króliczka. Weź level. Ale my te levele dzisiaj idą. Dobra, idziemy w kondycję. Będziemy więcej sprintować. <laughs> Może coś w tym być. Ja tą peleryną rzuca jak. Chwila, tu co? Gdzie to się idzie? Dobra, do Riften, e, czyli tu idziemy do góry. Kijże jest mapa, ale... Co tu się żadnych krzaków nie da zbierać. O, oset. Hmm. Te kwiatki są mało widoczne. To co można faktycznie zbierać. Czemu tu jakiś bandyta umarł, którego nie ma? Co, smok go zeżarł? I tylko łuk po nim pozostał. Koza! E, mocno ta koza. A niedźwiedź tutaj. Jeszcze jaskiniowy. Zamroziło niedźwiedzia. Biedny niedźwiedź. Dobra, do Riften tędy. W sumie fajnie byłoby tak bez mapy grać. <clears throat> Też nie mogę. Dlatego wbijam jak najszybciej kowalstwo. <laughs> Tymczasem jakiś turban na głowie. Co to jest za jakiś obóz dziwny? <laughs> Trzewik. <laughs> No. Niezła jest. Trzeba przyznać.
Boże, skakanie w tej grze jest uporczywe. Może tędy da radę wskoczyć? O. Nawet po schodach nie chcę wchodzić normalnie, co jest? A tu w sumie nic nie ma chyba. Okej. To ma sens. No znowu grę ścięło, no co jest? Kurde, nie wiem, czy jakiś mod nie będzie się chyba pierdzielił. No, coś, coś, coś tu nie gra. Ej. Dlatego nie dało się wejść, no ma to sens. Gorsze, że jak Skyrima crashuje, to w ogóle nie da się nic wejść. Jak zupełnie jak Gothic w ogóle, nie? Ta sama, ta sama mechanika. Dobra, moi drodzy, będę musiał zrobić